Przygotowanie skóry pod makijaż rozpoczęłam od mycia twarzy, od demakijażu twarzy, porannego demakijażu, żelem do mycia twarzy Garnier Czysta Skóra. Jest to żel oczyszczający z kwasem salicylowym i oczyszczającym cynkiem. Tym produktem umyłam całą twarz, a następnie nałożyłam pielęgnację, krem nawilżający do cery mieszanej i tłustej Sequence. Ten krem już widziałyście u mnie w ulubieńcach. A pod oczy nałożyłam krem, jest to Farmona Perfect Beauty, cera dojrzała czterdzieści plus z kolagenem, imbirem, kwasem hialuronowym i masłem shea. Ten produkt nałożyłam pod oczy. Kiedy to wszystko się wchłonęło, przechodzimy do makijażu. Jak wiecie, <clears throat> makijaż wykonuję dwoma podkładami. Będzie to mieszanka podkładu Clinique Stay Matte w kolorze zero dziewięć Neutral i Max Factor Color Adapt Warm Almond w kolorze czterdzieści pięć. Te dwa podkłady teraz ze sobą zmieszam i nałożę na twarz. Użyję do tego pędzelka Hakuro H pięćdziesiąt S. Ok, zaczynamy. Niewielką ilość podkładów jednego i drugiego nakładam na dłoń. To jest Clinique. I teraz dokładam do niego ten Max Factor. Oba podkłady mieszam ze sobą i nakładam na twarz. Pierwszy raz wykonuję film z makijażem, tutorial. Zobaczymy, na ile mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że ustawienie, um, ustawienie lustra i kamery jest ok. Będziecie wszystko widziały, widzieli, co robię. Jak widzicie, jakieś kuku mi powyskakiwało <clears throat> i nie mam tego do końca zakrytego, ale wykonuję makijaż dzienny do pracy, także nawet nie chcę tego zakrywać, żeby nie było takiej grubej warstwy ciężkiej na twarzy. Miałam nadzieję, że dzisiaj będzie słońce świeciło, natomiast jak widzę, zaszło, ale myślę, że to mi nie przeszkodzi w wykonaniu tego makijażu. Ok, podkład już prawie nałożony, jeszcze tylko czoło. Mhm. Gorąco jest mi w tych rozpuszczonych włosach.
Ok, jak widzicie, podkład już mam na twarzy. Kolejną rzeczą będzie to korektor rozświetlający. Jest to L'Oreal e, Lumil Magic w kolorze e, dwa, medium. Jest to, jest to produkt w pisaczku z pędzelkiem, natomiast ja pędzelkiem tylko nakładam ten produkt, a będę go rozcierać pędzlem od podkładu. Resztę wklepuję palcem. Tak jakoś ostatnio spodobał mi się, spodobał mi się sposób nakładania. I tak to właśnie robię. Tym samym pędzlem Hakuro H pięćdziesiąt S. Lekko pędzlem wklepuję ten produkt, a resztę paluszkiem. I tak samo drugie oko. Ok, jak widzicie, wklepane. Dobrze, teraz przechodzimy do matowienia skóry. Skórę zmatowię y, pudrem w kompakcie z Sephory Clear Light w kolorze dwadzieścia. Jest to puder z gąbeczką i też tak nałożę tą gąbką. Y, pędzlem jakoś tak, y, ten efekt nie podoba mi się do końca. Ta gąbeczka jest dosyć mała, ale mam nadzieję, że szybko to zrobię. Matuję skórę, przykładając raz za razem gąbeczkę do twarzy. Dosyć mozolnie to idzie tą małą gąbeczką, ale jakoś sobie radzę. Za oknem ludzie szykują się do pracy, wychodzą ze swoich mieszkań, ponieważ godzina jest ósma rano, a ja szykuję się też do pracy i stwierdziłam, że nagram dla Was taki tutorial właśnie z makijażem do pracy. Ok, <clears throat> zmatowiona skóra. Przechodzimy do brwi. Do brwi użyję produktu z Inglota, który już u mnie widzieliście. Jest to po prostu zwykły czarny cień. Będę korzystała z tej paletki, mojej ulubionej zresztą. Cień będę nabierała z tej paletki. Użyję również skośnego pędzelka z Hakuro H osiemdziesiąt pięć. Jest to pędzelek z końcówką skośną, no i oczywiście grzebyk do rozczesania włosków. Szybko wyczesuję włosy.
I teraz e, będę robiła makijaż brwi. To właśnie najdłużej mi zajmuje <clears throat> wymalowanie, równe wymalowanie brwi, ponieważ moje brwi nie są równe i cieniem próbuję wymodelować ich kształt. Widzicie, moje brwi mają prześwity. Coś mi się wydaje, że będzie zaraz u nas padać. Nie wiem, jak u Was jest pogoda, ale u nas nie za bardzo. Założyłam spodnie trzy czwarte, ale chyba będę musiała je przebrać na długie. Ok. Widzicie, jakiś prześwit tutaj mam. Tutaj coś tu się dzieje. O. <clears throat> Przepraszam, ale chrypa ode mnie nie chce odejść. I zaczynamy teraz drugą brew. Wyrównuję brwi, żeby były równe. Nie przejmujcie się, że one są takie ciemne, ja je za chwilę wyczeszę. Mniej więcej. I teraz po prostu wyczesuję, one się robią jaśniejsze. I druga brew. Ta jest jeszcze trochę ciemniejsza tutaj w tym miejscu.
Ok, mniej więcej brwi są, chociaż nie podobają mi się, bo nie są równe. Z tym codziennie mam najwięcej problemów. Ale chyba zrobię permanentny rysunek brwi, żeby właśnie codziennie się tak nie bawić. Szybko brwi są zrobione. W takim razie przechodzimy teraz do oczu. Na oczy nakładam bazę Art Deco. Tak wygląda moje zużycie bazy. Nakładam paluszkiem na powiekę. Na mokrą bazę nie należy nakładać cieni, ponieważ nie będą się trzymały, będą się rolowały. Więc należy poczekać, aż baza wyschnie. W tym czasie już sobie poszukam cień i powiem Wam, jakim pędzelkiem nałożę ten cień. <clears throat> I pędzelek, którego użyję, jest tak stary. Na pierwszym roku szkoły policealnej kupiłam go właśnie na zajęciach praktycznych. Jest to firma Rendezvous i numerek osiem. Cień, cień, pędzel płaski, języczkowy. Bardzo fajny, uwielbiam go. I nałożę cień Art Deco w numerku zero czterysta osiemdziesiąt. Jest to ten różowy cień, bardzo go lubię, często go używam właśnie do makijażu dziennego. On jest połyskujący, ale mi to nie przeszkadza, będę robiła również czarną kreskę. I szybko nałożę ten cień na powiekę. Ok, jak widzicie, cień jest nałożony, żadna rewelacja. Nic tutaj zaskakującego nie ma, ponieważ żeby dobrze mi się utrzymał eyeliner, muszę mieć jakąś bazę i coś nałożonego na powiekę. Wtedy powieka mi się nie poci i, i nie robi się ksero. Bo teraz będę nakładała eyeliner i wybrałam tym razem L'Oreal Super Liner Black Buster. W pisaku jest to ta grubsza wersja. Mam obie, natomiast no, tą trochę szybciej mi się robi kreski. Ale te kreski różnie wychodzą, także zobaczymy mój efekt. Muszę się trochę przybliżyć teraz. Lusterko sobie przesunę. Jak mnie nie będzie widać, to przepraszam, ale będę działała z kreską. Zaraz się pojawię.
Najtrudniejsza sztuka jest w tym, żeby zrobić dwie całkiem podobne kreski. Ja nie mam równych oczu i z tymi kreskami różnie bywa również. Mam nadzieję, że w miarę mi się to dzisiaj uda. Nie będę musiała robić poprawek. Ok, jak widzicie, jedna kreska jest. Hmm. Między rzęsami jeszcze są jakieś prześwity. No i teraz ta trudniejsza sprawa, drugą bardzo podobną kreskę. Zaczynam zawsze od kącika. Wyznaczam linię. Wyznaczam linię i tą linię potem zaciągam do środkowego kącika oka. Także pewnie mnie znowu nie widać. Musicie to jakoś wytrzymać. Później dorobiłam się jeszcze statywu, a statyw bardzo dużo ułatwia, także mam nadzieję, że niedługo zakupię i będą wyraźniejsze te filmy. Mhm. Teraz wyrównuję kreski. Aparat szaleje, a mnie nie widać. To ciekawe. <clears throat> Ok, mniej więcej są równe. Mniej więcej te kreski są równe. Mam nadzieję, że są bynajmniej. Mam nadzieję, że są równe te kreski. Teraz przejdę do tuszu do rzęs. Nie mam mojego Lancome, ale zastąpię go Yves Rocher maskarę yy, Volume, czyli taką powiększającą, zwiększającą objętość w kolorze zero jeden Noir. I to, co robię, to nakładam kilka warstw tuszu na, na rzęsy, obkręcając szczoteczkę na zewnątrz. Tuszuję dokładnie rzęsy. Ja lubię mieć dużo tuszu na rzęsach nałożonego. Wiem, że to nie wszystkim się podoba, ale ja lubię taki efekt na rzęsach. Moje rzęsy są długie i, i lubię mieć taką dramę.
Kilkakrotnie, przeważnie to są trzy warstwy. Jak widzicie, za pierwszym razem te rzęsy nie są pokryte do końca, więc nakładam następną warstwę. Ja je też modeluję, bo one różnie się ustawiają. Jak widzicie. Trochę się sklejają, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. Więc jak widzicie, od razu macie test na żywo tej maskary. I jeszcze raz do poprawek. Ok. Dobrze. Tak wyglądają wytuszowane górne rzęsy. Teraz jeszcze dolne. Ok. Dolne również mam wytuszowane. Tak wygląda efekt wytuszowanych rzęs maskarą z Yves Rocher. Kolejna czynność to biała kredka na linię wodną i będzie to Rimmel London w kolorze zero siedem Pure White. Tą oto kredką zrobimy sobie biało. Delikatnie przytrzymuję i maluję raz. I maluję drugi raz. Gotowe. Kolejną czynność, jaką zrobię, to zabiorę cień Elite. Gdzie on tutaj jest? Cień Elite. Ten, który już Wam pokazywałam w ulubieńcach. Do tego wezmę pędzel, który już używałam dzisiaj z Rendezvous i w we wewnętrzny kącik oka delikatnie wklepię ten jasny cień. Tylko delikatnie, żeby rozświetlić ten kącik i to jeszcze tak bardzo, bardzo minimalnie. Ok. Delikatnie rozświetlone. Przechodzimy do policzków. Policzki będą e, przybrązowione Bahama Mama z The Balm. I użyję do tego pędzelka Hakuro H dwadzieścia cztery. On już jest trochę zajechany. Jak widzicie, już się ściera nazwa. E, przepraszam, teraz się trochę odsunę. I nałożę bronzer. Delikatnie tylko, żeby podkreślić policzki.
Ok. Ostatnia czynność to będą usta. Usta będą w moim ulubionym kolorze. Po pierwsze będzie to kredka do ust Sephora w kolorze siedemnaście Funky Fuchsia, a później nałożę Rimmel Kate Moss w kolorze dwadzieścia. Pomadkę oczywiście. Także y, zaczynam. Kredka już musi iść do naostrzenia, ale jeszcze dam dzisiaj radę. Pokryłam kredką całe usta. Chcę, żeby ten efekt był jak najbardziej wodoodporny. Ok, usta pokryte. I teraz pokrywam usta moją ulubioną pomadką, która już jest zjechana, Kate Moss w numerze dwadzieścia. To jeszcze gorsze światło niż w łazience, jeżeli chodzi o pomadkę. To jest masakra z malowaniem. Ok. Ok, wszystko si. Dobrze. I tak widzicie, prezentuje się mój makijaż na dzisiejszy dzień. Jest to makijaż dzienny, który nakładam dosyć często do pracy. Ciemne usta, lekka kreska, trochę połysku na oku i to wszystko. Mam nadzieję, że ten tutorial Wam się spodobał. Jeśli tak, kciukujcie do góry, że chcecie więcej e, takich propozycji moich dla Was. Mm, I życzę miłego dnia. Aha, i jeszcze mam paznokcie pomalowane w dosyć spe- specyficzny sposób, ponieważ liczyłam na to, że Argentyna jednak wygra ten mecz yy, i mąż do mnie mówi, pomaluj na barwy Argentyny. No więc długo nie myśląc, pomalowałam paznokcie. Yy, jeden biały jest z gwiazdką, chociaż powinna być złota, ale jest srebrna. Yy, turkusowe dwa i dwa ciemnoturkusowe. Tak oto wygląda makijaż moich paznokci. Ok, to już będzie wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!